No powiem szczerze, że po pierwszym vlogu to nawet mi się spodobało. Nie zawsze jakość obrazu będzie idealna, nie zawsze dźwięk będzie idealny, ale nie o to tutaj chodzi. Tu chodzi o content, tu chodzi o mięsko i to mięsko będę starał Ci się przekazać. I jedziemy dalej. Mam taką zasadę w życiu, że jak się za coś biorę, to staram się, żeby to było fajnej jakości. No i stwierdziłem, że takie dodanie przycisku subskrypcji nie będzie głupim pomysłem. Także jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi vlogami, klikamy, klikamy. Subskrybowacz, o którym wcześniej Ci powiedziałem, prawdopodobnie powinien pojawić się gdzieś na końcu wideo. Ja Cię przepraszam, dopiero zaczynam swoją przygodę z YouTube'em. Jeżeli go wcześniej nie było, a zobaczysz go gdzieś za chwilę, to jak najbardziej nie zapomnij go wcisnąć. Wczoraj rozmawialiśmy o Mastermindzie, rozmawialiśmy też o wygranej w konkursie, mojej wygranej w konkursie, czyli coś, co było miłe, co gdzieś tam wygenerowało uśmiech na mojej twarzy. Natomiast dzisiaj chcę Ci powiedzieć o sytuacji, która miała miejsce dzień wcześniej, czyli miała miejsce w czwartek. W czwartek jakimś cudem, przypadkiem można by było wręcz powiedzieć, dowiedziałem się, że formularz kontaktowy na mojej stronie xwork.pl nie działa tak, jak powinien. Jedna z osób na LinkedIn napisała do mnie, że hej Michał, złożyłam zapytanie ofertowe do Ciebie na stronie przez formularz, więc powinieneś je otrzymać. Wszedłem na maila, nic nie ma. Okazało się, że przy konfiguracji strony firma, która to robiła, nie wpięła maila do tego formularza. W związku z tym wszystkie zapytania ofertowe, które tam trafiały, w ogóle zapytania od potencjalnych klientów, ale też obecnych klientów, trafiały gdzieś w przestrzeń. Okazało się oczywiście, że mam dostęp do historii tych wyników. Oczywiście firma, która robiła mi stronę, podpięła mi potem ten formularz tak, jak powinno być, a tak naprawdę to w sumie ja go podpiąłem, ale oni mi tylko pokazali, gdzie jest historia, czyli ta historia zapytań była zarejestrowana. Straciłem przez to prawdopodobnie dwóch dobrych klientów, dużych klientów. Czy się martwię, czy obwiniam firmę, która to zrobiła? No nie, no bo jesteśmy ludźmi, każdy popełnia błąd i to jest, że tak powiem, piętno i taki bagaż, który jest na plecach przedsiębiorcy. Jeżeli mamy swoją działalność gospodarczą, pracujemy sami, tak jak ja to robię, no to błędy, które popełniamy, przynoszą konsekwencje, a te konsekwencje ponosimy my. Jeżeli pracujemy na etacie, owszem, takie konsekwencje również zdarza się, że ponosimy, ale powiedzmy sobie szczerze, poziom bezpieczeństwa na etacie jest zdecydowanie wyższy. Jakie zatem są plusy i minusy, gdybyśmy mówili o popełnianiu błędów etat versus praca u siebie?
Praca na etacie to niższe ryzyko, ale w związku z tym też i niższe możliwe przychody, no bo nie oszukujmy się, jeżeli przeglądniemy sobie listę najbogatszych ludzi na świecie, nie ma tam ludzi, którzy pracują na etacie, więc będąc przedsiębiorcą, trzeba po prostu liczyć się z tym, że nie wszystko zawsze pójdzie po naszej myśli, trzeba być gotowym na błędy i po prostu się po tych błędach najzwyczajniej w świecie podnosić, nie obwiniać wszystkich dookoła, bo siłą rzeczy to my jesteśmy właścicielami przedsiębiorstwa, no i jakoś trzeba te błędy wziąć na klatę. No i tak tutaj mocno też nasuwa się taka trochę stoicka filozofia, czyli nie denerwować się rzeczami, na które nie mamy wpływu. No tutaj można by było powiedzieć, że wpływ jakiś tam był, ale czasu nie cofniemy, więc skoro straciliśmy te potencjalne szanse, życie. Próbujmy robić tak, aby następnym razem taka sytuacja miejsca nie miała. Ja bardzo jestem wielkim fanem checklist, czyli takich list, w których zaznaczam sobie krok po kroku, co robić. I teraz w sytuacji, w której będę kiedykolwiek korzystał z usługi następnej firmy, bądź nawet tej samej, w momencie, kiedy będę tworzył stronę internetową, już wiem, że na mojej checkliście powinienem sobie dopisać punkt sprawdź, czy formularz kontaktowy, mailowy jest podpięty z moim mailem. Także myślę, że warto wyciągać nauczki z błędów, może nie gdzieś tam futrować się strasznie negatywnymi emocjami. Ja od razu mówię, że byłem bardzo w czwartek tą sytuacją zawiedziony, tym bardziej, że jedna z firm, która oferowała mi współpracę, to była firma, na której bardzo mi zależało. Nawet nie wiedziałem, że się do mnie zgłosili. Dowiedziałem się za późno, bo próbowałem podjąć kontakt, ale odzewu nie było i to był fajny deal na fajną prawdopodobnie kwotę. Można by było po liczbie osób, które miały być przeszkolone, mniej więcej szacować, jakie to były pieniądze, więc coś po prostu uciekło. Trzeba się było z tym pogodzić, trzeba było to przegryźć, a na otarcie łez w piątek oczywiście wygrana w konkursie, o której mówiłem w poprzednim vlogu, nie? Także w górę uszy kołki, gdzieś tak to było w jakiejś kreskówce. Nie ma się co martwić i lecimy dalej, nie? Ale załóżmy, że pracujesz na etacie. Jak w takim razie ta historia może przyczynić się do Twojego usprawnienia? No checklisty. Checklisty są świetną sytuacją w momencie cyklicznych rutyn, szczególnie jeżeli robisz raporty co tydzień, jeżeli robisz jakieś cykliczne spotkania co tydzień, co miesiąc, kadencja tak naprawdę może być dowolna, to taka checklista pozwala Ci zachować odtwórczość Twojej jakości pracy, czyli wypunktowujesz sobie w krokach proces. Dzięki temu po pierwsze widzisz, czy to, co robisz, ma sens logiczny, czy nie dałoby się tam czegoś usprawnić i zmienić na przykład kolejności. A po drugie, jeżeli masz wypunktowania, to przy kolejnym cyklu, przy kolejnym momencie, w którym czynności odtwarzasz, jedziesz po prostu po liście, nie musisz myśleć o tym, co robisz, bo tylko czytasz kolejny krok. Masz gwarancję, że niczego nie pominąłeś, no i jakość Twojej pracy prawdopodobnie też będzie wyższa. Mówię Ci to z doświadczenia, ja na etacie pracując mocno w te checklisty szedłem i to mi naprawdę ułatwiało, to po pierwsze, a po drugie przyspieszało moją pracę, no a po trzecie jeszcze zapewniało powtarzalność, wyższą powtarzalność, przez co nie musiałem sypać głowy popiołem przed szefem, że znowu się pomyliłem.
Takie sytuacje oczywiście też miały miejsce, samo życie. Gorąco też dziękuję za cały feedback osobom, które takiego feedbacku mi udzieliły na Instagramie. Jeżeli oglądasz tego vloga nieco później, informacyjnie dla Ciebie, w momencie premiery wysłałem ten link na Instagramie do osób, które na Instagramie w ankiecie odpowiedziały, że chcą go zobaczyć. Obejrzały go, tak można byłoby powiedzieć, przedpremierowo. Przez tego vloga mam na myśli tego pierwszego. Tego wyślę już, myślę, nieco szerszej liczbie osób. Natomiast bardzo dziękuję Ci, jeżeli należysz właśnie do tej grupy wybrańców. I gorąco wierzę w to, że jeżeli oglądasz tego vloga już nieco później, śledzą go setki i tysiące osób. <laughs> Tymczasem życzę Ci spokojnej soboty i do zobaczenia w kolejnym vlogu, prawdopodobnie w poniedziałek, być może we wtorek. Trzymaj się, hej!